Dzień dobry Państwu, witam bardzo serdecznie, pozdrawiam bardzo serdecznie moich widzów, dziękuję bardzo za oglądalność. Tak, szokujące informacje docierają z mediów światowych do nas. W Stanach Zjednoczonych, w Massachusetts, czy jak to tam zwał, zmarł 12-letni tygrys amurski, którego nazywano Putin. Biedak niestety doznał ataku serca i pękło mu serduszko. Nieoficjalnie się mówi, że pracownik, który karmił tego tygrysa, puszczał mu na okrągło ten cały hejt z internetu, który wylewa się na Władimira Ilicza Putina. Tak. No i biedny tygrysek nie wytrzymał tego ciśnienia hejterowskiego. Smutne życie zwierząt, nie?